Dzień dobry, witam w kolejnym wydaniu XDmości, a w dzisiejszym odcinku o wczorajszym wystąpieniu ministra Kierwińskiego i uwaga, Brzózka TV doszła do ciekawego nagrania z poprzedniego roku z panem ministrem w roli głównej, a także o wyborach do Parlamentu Europejskiego i znowu pani Gozdyra podpuszczała Dobromira Sośnierza.
Mógł być pod wpływem.
To nie byłoby samobójstwo wizerunkowe stawić się po spożyciu na imprezie, gdzie jest ile?
No, wydaje mi się, że jednak jeden z...
Kilkaset osób w pełnym słońcu i wszyscy to transmitują i jest kampania, jest się kandydatem.
Tak, to też jest...
Nie wiem, no tak na logikę po prostu.
Tak, pani redaktor, to też jest absurdalne. Jeden z najważniejszych polityków w Polsce, który wychodzi pod wpływem, przemawiać naprawdę.
No, ale Sienkiewicz tak łaził po sali sejmowej.
Nie, ale moim zdaniem to jest niemożliwe, pani redaktor.
Jeszcze za mojej kadencji, to pamiętam.
Pan Dobromir Sośnierz.
No, pan Sienkiewicz mimo wszystko pod kamerami telewizyjnymi po sali sejmowej chodził, jak go pan Budka wyprowadzał wtedy w poprzedniej kadencji jeszcze było.
Ale pan wie, że był stan nie taki, jaki powinien być?
No tak, chyba nawet pan Budka też zauważył i go szybko wyprowadził stamtąd.
Ale jeżeli państwo nie byliście na tej komisji, to proszę siedzieć i słuchać. Bardzo o to proszę. Ci, co byli, jeżeli jest jakiś zarzut, bardzo proszę. Szanowni Państwo, druk numer 1844. Mamy podpisy, mamy uzasadnienie i w tym... Panie marszałku, chyba trzeba alkomat na salę. Alkomat na salę bym poprosił. Jeżeli mogę, to ja będę kontynuował, a kto wychodzi takim krokiem, jak było widać, to nie jest na pewno sportowiec.
We wczorajszym materiale mówiłem, że to niemożliwe, że minister pojawiłby się pijany w miejscu publicznym i jeszcze by mówił, ale faktycznie zapomniałem o tym, jak poseł Sienkiewicz bodajże w 2020 roku wszedł chwiejnym krokiem na salę sejmową i Borys Budka go musiał wyprowadzić. Czy był pijany? Oczywiście tego nie wiemy i tego nie stwierdzam.
Taka sytuacja była i to zostało nagrane i to też latało po mediach społecznościowych wtedy. Oczywiście linia wiary w te tłumaczenia przebiega, jak pani zauważyła, po liniach partyjnych. Tak, no. I myślę, że
Właśnie nie, no bo pan Siewiera nie jest, ale pan Siewiera nie ma interesu żadnego chyba partyjnego w tym, żeby...
tutaj mówię, jak tu w studio siedzimy, jak tu w studio siedzimy. Pan Siewiera był świadkiem naocznym, to ma inną
Tak, ale ja...
Ale to wtedy
No.
perspektywę.
działa w obie strony, panie pośle.
Mówię o tych, którzy wierzą, mówię o tych, którzy wierzą na podstawie już cudzych przekazów.
Wiara i niewiara.
No to jak widać, ci, którzy nie lubią pana ministra, chętnie wierzą, że jednak był napruty, a ci, którzy nie lubią, odwrotnie chyba powiedziałem. Tak, no w każdym razie przebiega to po linii partyjnej. Jestem pewien, że gdyby było odwrotnie, byłoby tak samo. Znaczy, gdyby to minister Kamiński Miał awarię mikrofonu, prawda, i brzmiał tak, jak brzmiał. A powiedzmy sobie szczerze, że brzmiał, no ja też tak pomyślałem, no nie dziwię się ludziom, którzy tak pomyśleli, bo brzmiało to bardzo sugestywnie, jeśli to był tylko zbieg okoliczności, no to wyjątkowo pechowy. Zwłaszcza, że inni przed nim takiego sprzęgnięcia jakiegoś tam nie mieli.
Tak, to prawda, i przedmówcy, i pomówcy, jest takie słowo, takich problemów nie mieli, ale zabawię się trochę w adwokata diabła i pokażę wam, jak na tym samym dźwięku wypowiada się trójka osób i tylko jedna osoba mówi, jakby była pijana.
Rozczarowań, tak było napisane na waszym fanpage'u.
Mamy dosyć rozczarowań. Kurde. Mamy dosyć rozczarowań po naszych ostatnich występach. Przepraszam, ale słyszę.
Tak, tu jest straszne echo, to muszę chłopaków usprawiedliwić. Myślisz, że Piotrek, mimo tego, że jest daleko, będzie oglądał mecz?
Na pewno. Wydaje mi się, że już ogląda. Mimo tego, że jest bardzo zajęty.
Już Paszka pewnie spocona, co Piotrek?
No i jak widzicie, trzy osoby, jedna nie potrafiąca wypowiedzieć żadnego słowa. Ta pani, która płynnie mówiła, pewnie jest przyzwyczajona już do takiego echa i umie mówić. I tutaj gracz z innej drużyny też żadnych problemów nie miał, a działali na tym samym sprzęcie. Co więcej, minister Kierwiński w poprzednią majówkę brzmiał dokładnie tak samo. Czy to jest właśnie zależność tej majówki, że ciężka majówka i później ciężko mówić, czy jednak jest ten problem z mówieniem, jak słyszy siebie z opóźnieniem.
Mieszkańcy Płońska i powiatu płońskiego, droga młodzieży. Konstytucja 3 maja była wielkim wydarzeniem w historii Polski. Polacy pokazali, że potrafią być prekursorami najważniejszych wydarzeń w Europie. Bo Konstytucja 3 maja to było wielkie wydarzenie w skali Europy. Ale Konstytucja
Jeszcze jako adwokat diabła mogę zwrócić uwagę, że jak pan Kierwiński słyszy te echo, to dwa razy poprawiał mikrofon, żeby właśnie te echo zredukować, ale to nic nie dawało. Ja was nie zachęcę do zmiany zdania, wy już swoje zdanie macie i możecie napisać w komentarzu, czy pan Kierwiński był pijany, nie był pijany, czy to jednak była wina echa.
W każdym razie, gdyby taka sytuacja była w drugą stronę, to na pewno koledzy z drugiej strony siedzący też mówiliby, że nie wierzą w te tłumaczenia, że jakiś podległy panu ministrowi policjant mu tam wystawił świadectwo prawilności, to ich to nie przekonuje i tak dalej.
Bo na tym polega ta cholerna polska polityka. Gdzieś na Twitterze widziałem wyliczenia, ktoś sprawdzał posty partii rządzącej w danym kraju i w większości są postowane, publikowane projekty prorozwojowe, jakieś rządowe i jest parę pstryczków w drugą partię. U nas jest na odwrót, u nas jest najwięcej postów na portalach Platformy Obywatelskiej krytykujących Prawo i Sprawiedliwość.
Ja uważam, że to dyskusja na takie tematy personalne są zbyt rozdmuchane. W moim życiu nic ważnego od tego nie zależy. Znaczy, jeśli ktoś się oczywiście stawi w takim stanie, to powinien być tam jakoś doprowadzony do porządku, ukarany symbolicznie, ale też nie jestem za tym, żeby z powodu tak błahych rzeczy ludzi dymisjonować, jeśli byliby dobrymi ministrami. Oczywiście ten nie jest dobrym ministrem, za co innego należy go zwolnić, ale nie za to akurat, że miał...
A jakby był dobrym, to może?
Słucham?
A jakby był dobrym ministrem, to może? Gdyby pan uważał, że jest dobrym.
Nie, no też uważam, że powinno się tam go jakoś obsztorcować, prawda, ale nie szkoda było dobrego ministra z powodu jednej takiej wpadki.
Nie, nie, bo...
Nie uważam, że jest aż tak ważne, jak się próbuje to rozdmuchiwać, a mówię to jako zaprzysiężony abstynent i wróg alkoholu.
Nie, nie, ja tylko jeszcze raz mówię, że pierwszy raz chyba mamy do czynienia z taką oto sytuacją, że minister posądzany o podobną historię jedzie i poddaje się badaniu, żeby uciąć, a to i tak nie ucina, dlatego że w naszych warunkach to po
Bo niektórzy za
No nie
prostu...
późno było, niektórzy, że to jego podległe służby.
ucina, pani redaktor, dlatego że po 8 latach rządów PiSu, po tym jak mieliśmy aferę z granatnikiem w Komendzie Głównej, gdzie komendant główny pozwolił sobie na rozwalenie swojego gabinetu przy pomocy granatnika, po 8 latach rządów pana Kamińskiego za sterami MSWiA, rozumiem, że niektórym bardzo ciężko jest uwierzyć w to, że w połowie weekendu majowego można mieć 0-0.
I nie dziwmy się, że ludzie w aktualnych czasach nie wierzą nikomu tak właściwie. Kierwiński opublikował ten świstek z alkomatu i ludzie doszukują się drugiego dna, co trochę mogą mieć racji, bo też chyba Pereira poszedł na ten sam posterunek policji i tam policjant nic nie wypisał. I niektórzy łączą, że to ktoś dmuchnął inny, a pan Kierwiński sam wpisał swoje dane. Jak było, tego już nigdy się nie dowiemy, ale po wyczynach pana Szymczaka i wybuchającym głośniku nie dziwmy się, że ludzie nie wierzą policjantom.
Ale można, proszę sobie wyobrazić, że tak.
A to pan...
Jedno jest pewne, minister Kierwiński zasługuje na dymisję, ale rzeczywiście zupełnie z innych powodów, chociażby w kontekście reakcji służb policyjnych w stosunku do rolników, którzy próbowali przedstawiać swoje słuszne wątpliwości i zastrzeżenia do obecnej polityki.
A z jak?
Ja mam inne pytanie przy okazji ministra Kierwińskiego. Czy pana nie dziwi to, że on kandyduje do Parlamentu Europejskiego po zaledwie 4 miesiącach? I to jest akurat takie nazwisko, które się nie przewijało wcześniej w tego typu typowaniach. Minister bardzo ważnego resortu stoi na czele głównego de facto jednego z dwóch głównych resortów siłowych i słyszałam, że sam Donald Tusk był zaskoczony tym, że Marcin Kierwiński wybiera się do Europarlamentu.
To kto musi w Platformie Obywatelskiej pociągać za sznurki, ustalać listy, że Donald Tusk był zdziwiony, że Marcin Kierwiński, którego desygnował na Jedynkę do Parlamentu Europejskiego kandyduje.
No, Donald Tusk nie mógł być zaskoczony, ponieważ on te listy układał.
No ale <clears throat> miał być zaskoczony tym, że Marcin Kierwiński się tam wybiera.
Nie. Nie sądzę. Myślę, że to jest pewna strategia, którą zresztą Donald Tusk na posiedzeniu gremialnie i publicznie wszystkim wytłumaczył.
A jaka to jest strategia?
Chodzi o to, że na najbliższą kadencję w Unii Europejskiej rolą Polski, a myślę, że wszystkich krajów, którym zależy na przyszłości Unii Europejskiej, jest wzmacnianie bezpieczeństwa. Człowiek, który przychodzi do Parlamentu Europejskiego z miejsca, które się nazywa Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i jest człowiekiem, który jest kompetentny
Dobra, oszczędzę wam jeszcze te parę minut słodzenia, jakim genialnym kandydatem jest pan Kierwiński i uproszczę to na nasze. To, że pan Kierwiński jest jednym z ważniejszych ministerstw, nie będzie miało żadnego przekładu na to, że pojedzie do Parlamentu Europejskiego. Będzie on tam szeregowym posłem, europosłem, który nawet nie będzie wciskał w guziki, bo tam te klikanie w guziki tak naprawdę nie ma żadnego przełożenia na nic, bo tam są liczone tylko optycznie te głosy, jak prezesi, jak przewodniczący danych ugrupowań podnoszą rękę, to tak jest to przegłosowywane. Więc po co pan Kierwiński jedzie do Europarlamentu? No bo nie dla władzy, no bo tutaj jest ministrem, tutaj faktycznie ma wpływ na dany kraj, tam będzie tym szeregowym posłem, więc odpowiedź jest prosta. Jedzie tam po pieniądze, dwie kadencje i dostanie solidną emeryturę.
i silna delegacja, kompetentna, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, jest bardzo potrzebna.
I Marcin Kierwiński będzie ważniejszy w Europarlamencie niż tutaj jako szef MSWiA? Serio?
Nie ważyłbym tego, gdzie będzie ważniejszy. Na pewno będzie tam bardzo potrzebny i na pewno spełni tam swoją rolę.
Dobromir Sośnierz.
Nie widzę żadnego przełożenia, w jaki sposób jego byłe już wtedy doświadczenie ministra pomoże mu w głosowaniach, zwłaszcza że nasza delegacja głosuje tam po prostu we wszystkim tak, jak każe jej frakcja. Nie sprzeciwstawia się prawie w niczym, nie wyskazujemy asertywności. Dopiero jak się afera w Polsce zrobi, to oni wiedzą, że muszą głosować inaczej, a tak i tak będą przeklepywać wszystko, co tam przechodzi przez ten parlament. Ja te głosowania tam obserwowałem przez półtora roku i wiem, jak wygląda praca polskiej delegacji.
I co, tam się klepie, co partia każe?
Klepie się nawet...
Wy też tak klepaliście, co partia kazała?
No nie, no ja właśnie byłem w tych,
Każdy sądzi podług siebie, no taka jest prawda.
No, wie pan.
którzy się sprzeciwiali temu, natomiast no, większość wystarczy spojrzeć na te głosowania, to przecież nie jest żadna tajemnica. Wprawdzie sprawozdania nam na stronie Europarlamentu są wyjątkowo nieczytelne, żeby nie było tego łatwo przeglądać, ale można.
No, wie pan, nie zawsze tak jest. Róża Thun zagłosowała wbrew rekomendacji Trzeciej Drogi w sprawie paktu.
I tak jest na listach. I tak jest na listach.
No to przeczy to temu, co pan powiedział.
A to, jak pani Róża Thun dostanie reelekcję, przeczy Logice wyborców, bo pani Róża Thun, która jest znana z antypolskich poglądów, dostanie mandat z Polski, gdzie mówi na przykład słowa, że pakt migracyjny pozytywnie wpłynie na Polskę i Polska powinna go przyjąć i jej reelekcja pokaże po prostu to, że na jedynkę można wystawić małpę, a ludzie tą małpę i tak wybiorą.
Nośnikiem europejskich wartości.
I teraz Dobromir
Wyzbądźmy się
Nie
Sośnierz,
kompleksów i zbudujmy CPK,
wstydźmy się tego.
jeśli mogę.
pani poseł.
To do CPK przejdziemy za moment.
Ale to można rozmawiać o tym, oczywiście.
O tym, czy pan by się podpisał pod tym hasłem na plakacie, jeszcze raz wrócę, o tym, że Bruksela odbiera nam, czy jest zagrożeniem dla demokracji.
Oczywiście, no, i cała idea jest taka, żeby narzucać odgórnie, tak, no, pewne rozporządzenia, pewne dyrektywy, niezależnie od tego, czy w danym kraju je przegłosowano w wyniku woli tego narodu, czy nie. No, przecież właśnie wojna z Unii Europejskiej z PiS-em tego dowiodła. No, Polacy sobie wybrali rząd, no jaki sobie wybrali, taki sobie wybrali. To nie jest mój rząd i nie moja bajka, prawda? No ale wyroki demokracji były takie, że ludzie chcieli, żeby rządził PiS. Natomiast Komisja Europejska mówiła, że nie, PiS nie może wprowadzać swojego prawa, na przykład dotyczącego sądownictwa, bo ona uważa inaczej, że musimy wdrażać kamienie milowe, na które w Polsce nikt się nie zgodził.
Ale to chyba chodziło, wie pan, o coś innego jednak. O to, że jak się jest w jakimś klubie, to się przestrzega pewnych zasad.
Na które, no więc właśnie, no to czyli oni uważają, że ich zasady są ważniejsze niż zasady demokratycznie wybrane tutaj.
Tak? No.
Czyli to jest antydemokracja.
Ale co to znaczy ich zasady?
To jest antydemokratyzm.
Ochrona pracowników Platformy.
Ale co to znaczy ich zasady? Czy my się godziliśmy, ale czy my się godziliśmy na te zasady, wchodząc do Unii, czy nie?
No ich zasady unijne.
No, na Unia Europejska jedno państwo, nie godziliśmy się.
Zależy kto. No, ja pamiętam propagandę przed referendum akcesyjnym, to było zupełnie co innego mówione niż jest teraz. Co wiem, no, czyli że będzie Europa suwerennych narodów, że
Czyli? Ale przykład konkretny.
Ojczyzny.
będziemy ją reformować w kierunku tego, żeby jeszcze więcej mieć zdania. Jak wchodziliśmy, to mieliśmy prawie tyle samo głosów, co taką samą siłę głosu, co Niemcy i Francja. Teraz mamy znacznie mniejszą, przecież potem była Nicea albo śmierć, a potem jednak się zgodziliśmy i wszystkie kolejne zmiany były na naszą niekorzyść, więc oczywiście, że to jest zupełnie inna Europa niż ta, co się zapisywaliśmy.
No dobra, panie pośle. Ale panie pośle, czyli jest panu w tej chwili bardzo źle w takiej Unii Europejskiej.
Nikt Polaków nie pytał, czy się zgadzają na Zielony Ład. Nikt się nie pytał Polaków, czy się zgadzają na Zielony Ład. Nikt się nie pyta na to, czy się zgadzają na dyrektywy europejskie. Jesteśmy tam przegłosowywani.
Sekundkę. Jest panu źle w tej chwili w takiej Unii Europejskiej, jak słyszę.
Inni narzucają, inni Niemcy i Francuzi, Włosi i tam Hiszpanie narzucają nam prawo, które musimy przyjmować w Polsce. To jest antydemokratyczne w oczywisty sposób. Ja rozumiem, że może komuś się to wydawać słuszne, bo na przykład uważa, że Polacy nie są dość odpowiedzialni, ale niech nie mówi, że to jest demokracja, bo demokracja polega na tym, że tu się decyduje, jakie tu obowiązuje prawo.
Ale sekundę. Sekundę. Jest panu źle w takiej Unii Europejskiej, jaka w tej chwili funkcjonuje, na ile słyszę.
No, zdecydowanie funkcjonuje źle i przecież właśnie dlatego w całej Europie, jak tutaj panowie państwo narzekają, Oczywiście przypisując sobie tam jak zawsze wygodną retorykę putinowską do tego. Natomiast no właśnie wskutek rządów tych wariatów ludzie w całej Europie są niezadowoleni.
Których wariatów?
No tych wariatów, którzy rządzą Unią Europejską, tych odklejeńców, którzy mówią, że nie będziemy mogli jeździć autem spalinowym.
Dobra, ale wie pan co? Ale sekundę, sekundę. To przestańcie owijać w bawełnę, bo ile razy ja pytam pana kolegów z ugrupowania, to oni tak trochę prawą ręką przez lewe ramię opisują, że no ta Unia jest fajna, może trochę mniej fajna, ale oczywiście w ogóle nie ma mowy o tym, żebyśmy z takiej Unii wychodzili, bo Polacy chcą w niej być, może kiedyś, może coś. Może trzeba jasnym, otwartym tekstem powiedzieć, że przygotowujecie Polskę do wyjścia z Unii Europejskiej. Tyle.
Nie, są w Konfederacji dwa poglądy na ten temat. Tacy, którzy chcą i wierzą w to, że Unię da się zreformować i wrócić z powrotem do stanu, w którym będzie ona akceptowalna, czyli ona będzie strefą wolnego handlu, bez tej bezsensownej biurokracji w Brukseli. W ogóle ten parlament jest do niczego niepotrzebny, do uchwalania jakichś głupich przepisów na całą Unię. Po co? Nie musimy mieć takich samych przepisów w całej Unii.
Mhm. A pan jest w jakim odłamie?
A ja jestem w tym, który nie wierzy w możliwość reformy Unii. Ja tu otwarcie mówię, że ja uważam, że Unia inna nie będzie niestety i nie da się wprowadzić racjonalnych reform podatkowych, gospodarczych w Polsce bez wyjścia z Unii Europejskiej. Ale jeśli moi
A ilu jest takich jak pan?
Mieliśmy być strefą buforową.
A ilu jest takich jak pan, którzy nie wierzą?
koledzy, no niestety mniejszość w tej chwili.
Aha. W tej chwili.
Jeśli moi koledzy, którzy uważają, że da się zreformować tę Unię, zreformują, to ja nic do tego nie mam. Ja jestem jak najbardziej za pozostaniem w strefie Schengen, w strefie wolnego handlu, w strefie wolnocłowej, prawda, wewnętrznej. Jak najbardziej. To są wszystko super rzeczy. Tylko bez tych wariatów w Brukseli, którzy nam
Pan minister Bartoszewski teraz.
Super rzeczy bez odpowiedzialności.
układają krzywizny banana.
Pan minister Bartoszewski teraz i tylko chciałabym
No.